Przewielebni księża, czcigodne osoby życia konsekrowanego, kochani siostry i bracia, cała wspólnoto, jeszcze raz Bożej Opatrzności dziękuję, że udało się zorganizować drugi bydgoski Jarmark Biskupi. Dziękuję też wszystkim, którzy w konkretny sposób się zaangażowali, wykonali pracę, która była konieczna do tego, żeby to wszystko przygotować i po Eucharystii będziemy mogli ten czas pokazów różnych i wystąpień i, i rzeczywiście tego wszystkiego, co jest przygotowane, zademonstrować. <clears throat> Dziękuję tutaj Wojewódzkiemu Związkowi Rolników, Kółek i Organizacji Rolniczych w Bydgoszczy, tutaj na czele z panem prezesem Henrykiem Sobczakiem. Dziękuję wszystkim, którzy współpracują właśnie tutaj z panem prezesem, paniom, panom. Dziękuję Caritas Diecezji Bydgoskiej, tutaj bardziej na ręce siostry Aleksandry Mikołajczak. Dziękuję kołom gospodyń wiejskich, zespołom ludowym, twórcom ludowym, wszystkim, których będziemy jeszcze też przedstawiali indywidualnie, ale już teraz bardzo się cieszę, że jesteście, że, że możemy to świętowanie tu przeżywać. Tradycja jest nieodłącznym elementem polskiej kultury, także też, także tej kultury ludowej. I nasi przodkowie z ogromną pieczołowitością dbali, aby obyczaje, wiedza, pewne tradycje i inne cenne wartości przekazywane były z pokolenia na pokolenie. Dokładano wszelkich starań, aby uchronić tę tradycję, te pewne zwyczaje, te wartości, które były pielęgnowane. Starano się uchronić je przed zapomnieniem. Wiele jest rodzin, w których tradycyjnym powitaniem domowników po powrocie do domu ze szkoły, z pracy czy z kościoła są słowa: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Tę tradycję miałem też możliwość przeżywać w domu rodzinnym, jak się wracało właśnie z tych miejsc, żeby wejść, wchodząc do domu, właśnie wygłosić to pozdrowienie Pana Jezusa. Wielu znajomych, wchodząc do domów chrześcijańskich, pozdrawia się słowami: pokój temu domowi. U mnie było jeszcze, jak się wychodziło z domu, to zostańcie z Bogiem. Więc jest to przepiękne świadectwo dzielenia się Chrystusem, Jego obecnością i darem, jakim właśnie jest pokój. Dzielić się pokojem z tymi, którzy są nam bliscy.
W jakiś sposób te pozdrowienia ukierunkowują potem nasze rozmowy i działania na świadomość życia właśnie w obecności Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela. Potrzeba nam takiego świadectwa najpierw wobec siebie nawzajem, jako braci i sióstr w Jezusie Chrystusie, bo to nam wskazuje właściwą drogę podążania śladami Pana Jezusa. I od Niego we wspólnocie się uczymy, jak mamy przeżywać codzienność. I dziękuję, że właśnie w ramach kultury ludowej też jest pielęgnowany ten aspekt taki religijny. Poza tym cała kultura nasza ludowa wypływa z tradycji chrześcijańskich, z zwyczajów chrześcijańskich. One są tylko w taki właśnie sposób ludowy przenoszone. I dlatego bardzo za to dziękuję. <clears throat> Siostry i bracia, takie braterskie pozdrowienie <clears throat> może dać też nadzieję i podnieść na duchu tych, którzy może właśnie doświadczają jakiejś przykrości <clears throat> związanej z wyznawaną przez siebie wiarą, bo gdzie jak nie we wspólnocie właśnie szukać wsparcia i pocieszenia. Jak nie we wspólnocie, to gdzie szukać właśnie tego zrozumienia? W dzisiejszym świecie coraz bardziej możemy czuć się niestety jak owce między wilkami. Wielu z przerażeniem spogląda na spadającą liczbę powołań do kapłaństwa i życia zakonnego, czy liczbę wiernych gromadzących się na sprawowaniu mszy świętej, szczególnie młodych osób. W momencie, kiedy Pan Jezus wyznaczał siedemdziesięciu dwóch uczniów i wysłał ich przed sobą, Jego wyznawców było wtedy zdecydowanie mniej niż nas dzisiaj. Można śmiało powiedzieć, że chrześcijaństwo ma dziś o wiele większy zasięg niż dwa tysiące lat temu. Ale właśnie, czy ma taką samą siłę przebicia i pragnienia dzielenia się wiarą Bogiem, jak w tamtym czasie? Zakres większy, liczba większa chrześcijan, ale właśnie czy my, siostry i bracia, mamy w sobie tę, to pragnienie dzielenia się wiarą i rzeczywiście czy się przebijamy z tym świadectwem wiary? By odpowiedzieć na to pytanie, muszę spojrzeć ja najpierw w głąb mojego serca, nie na innych, nie dookoła, ale właśnie ja też jako biskup mam spojrzeć na siebie, na ile moje życie i bycie właśnie chrześcijaninem ma w sobie siłę przebicia i pragnienie dzielenia się Bogiem z innymi.
Bez wątpienia tym, co dało uczniom idącym we dwóch siłę do dawania świadectwa, było doświadczenie życia z Jezusem, bycia w relacji z Nim, ale również tego, że w misji nie są sami. No właśnie, że nie jestem sam w tej misji. Oni wtedy, idąc we dwóch, właśnie radowali się tą małą wspólnotą. Idą razem, mają wsparcie u siebie. Ta owocność apostolatu jest bardziej skuteczna, kiedy zaangażujemy się w nie razem, a nie osobno. Też to przygotowanie drugiego bydgoskiego jarmarku biskupiego, no razem, we wspólnocie przygotowywane. No, jedna osoba nie da rady. Trzeba zjednoczyć siły, więc widzimy, jak to jesteśmy sobie wzajemnie wtedy potrzebni. Tak samo w tym dawaniu świadectwa wiary. I Pan Jezus chce przez to pokazać, że świadectwo wiary może no właśnie być bardziej przebijające się, kiedy działamy we wspólnocie. <clears throat> Ale Pan Jezus też pokazuje nam dzisiaj, że świadectwo wiary może czasem wiele kosztować i wymaga przy tym wielkiego zaufania Bogu, ale no właśnie też zaufania wspólnocie. Pierwszym wymaganiem, jakie stawia Jezus, jest to, byśmy odkryli radość naszej wiary, która nadaje sens właśnie życiu. O uczniach Jezusa czytamy, że wrócili z radością z tej misji głoszenia Jezusa. Przepięknie podkreśla tę pierwszą cechę takiego autentycznego głosiciela Ewangelii dzisiejsza liturgia, szczególnie w czytaniu z Księgi Izajasza, z jego wyrażeniem bezgranicznej radości życia pełnią błogosławieństw Bożych. Prawdziwy apostoł Jezusa musi sam autentycznie żyć wiarą, która jest silna, ma być silna. Ma być to autentyczne świadectwo. No właśnie ja mam najpierw żyć tą wiarą i nie muszę może nic wielkiego dokonywać, ale żeby ona była we mnie silna, mocna, dojrzała, odpowiedzialna. I właśnie taka wiara czyni z uczniów Jezusa apostołów takich jednoznacznych, autentycznych i przekonywujących. Powinni być do głębi przekonani, że największym skarbem i darem, jaki mają do zaoferowania, jest ich osobiste przekonanie i autentyczna wiara w Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata.
Jeden z moich mistrzów duchowego życia, ojciec Alfred Cholewiński, jezuita, który był u początku drogi neokatechumenalnej w Polsce, nieraz przed rozpoczęciem wystąpienia jakiegoś czy głoszenia katechezy przechadzał się tam i z powrotem, był w takim ruchu. Zapytany pewnego razu, dlaczego tak chodzi, odpowiedział: układam sobie w głowie to, co zamierzam powiedzieć i pytam się, przechodząc od jednego do drugiego zagadnienia: Alfred, ty w to wierzysz? Właśnie to jest to. Układa sobie w głowie, rozważa te zagadnienie, które ma przekazać innym, ale właśnie przechodząc od jednego do drugiego, pyta sam siebie: Alfred, a ty w to wierzysz? Czy wierzysz w to, co będziesz teraz głosił? Czy to jest najpierw w tobie? Czy to przyjmujesz? Myślę, że to jest bardzo ważne, siostry i bracia, bardzo ważna rzecz, ważna sprawa. To nieustanne takie sprawdzanie stanu ducha. Czy występuję ja jako chrześcijanin, a może jestem już tylko takim religijnym, w jakiejś mierze wykształconym poganinem. Święty dzisiaj papież Paweł szósty tak nauczał. Człowiek współczesny chętniej słucha świadków niż nauczycieli, a jeśli już nawet słucha nauczycieli, to dlatego, że są oni równocześnie świadkami. Doznaje on czegoś w rodzaju instynktownej odrazy wobec wszystkiego, co wydaje się być udawaniem, fasad- fasadowością lub kompromisem. W związku z tym ceni się wartość życia prawdziwie zgodnego z Ewangelią. Do tego zapraszał siebie, zapraszał siostry i braci chrześcijan, aby nie była ta nauka Jezusa udawaniem, jakąś fasadowością, kompromisem, ale rzeczywiście wartością życia prawdziwie zgodnego z Ewangelią. Głosił to w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Siostry i bracia, prawdziwi apostołowie Jezusa są też nosicielami pokoju. Gdy do jakiego domu wejdziecie, najpierw mówcie: pokój temu domowi. Tam, gdzie pojawia się autentyczny świadek Jezusa, tam pojawia się pokój, bo autentyczny świadek idzie od Jezusa. Niesie to, co jest darem mieszkającego w Kościele Ducha Świętego. Ważne jest również, że Jezus wysyła uczniów właśnie, co wspomniałem, dwójkami. I w ten sposób stają się oni przykładem społeczności, która żyje Słowem Chrystusa. A to jest istotną częścią autentycznej ewangelizacji, że oni wobec siebie są świadkami życia nauką Jezusa Chrystusa. I wreszcie Jezus ostrzega przed duchem zarozumiałości, który może zepsuć pracę apostołów.
Wszystko, co powinno mieć znaczenie, to właściwie tylko ich osobisty związek z Bogiem, ta relacja żywa. Słyszymy dziś w drugim czytaniu: co do mnie, nie daj Boże, bym się miał chlubić z czego innego, jak tylko z krzyża Pana naszego Jezusa Chrystusa, dzięki któremu świat stał się ukrzyżowany dla mnie, a ja dla świata. Z tego mam się tylko chlubić. Nie, że ja tutaj teraz zbawiam świat. Zbawicielem świata jest Jezus Chrystus. Wszystko to jednak, siostry i bracia, zostanie tylko suchą teorią, jeśli nie będzie miało tego, co wspomniałem, autentycznego przełożenia na jakość naszego życia powszechnego, zwykłego w codzienności, w tych yy, szarym może dniu, yy, w zwykłych sprawach. Yy, wiara, by mogła świadczyć, musi mieć właśnie przełożenie na zwykłe sytuacje naszego życia, nie tylko na świętowanie, tak jak dzisiaj świętujemy, ale wrócimy, jutro będzie inny dzień, zwykły dzień. No właśnie, jak wygląda wtedy nasza wiara, jak wygląda nasze świadectwo poza świętowaniem. No właśnie, w zwykłych relacjach życiowych, którymi dalej będziemy przecież już w tych przestrzeniach naszych, gdzie mieszkamy. I na koniec, siostry bracia, no trzeba szukać, z czego mamy się cieszyć w życiu. Że jesteśmy uczniami Jezusa na pewno, że jesteśmy posyłani do świata, żeby głosić dobrą nowinę. Ale Jezus mówi apostołom, którzy przychodzą z tego posłania i mówią, było wspaniale, złe duchy nam się nawet poddawały. A Pan Jezus jakby niezainteresowany tym mówi, nie cieszcie się z tego, że złe duchy wam się poddają. Cieszcie się z tego, że wasze imiona są zapisane w niebie, w tej księdze życia wiecznego. Święta siostra Faustyna Kowalska, wtedy jeszcze nie siostra Faustyna, ale Helena Kowalska pyta Jezusa, czy ją przyjmuje Pan Jezus. Może właśnie pyta o tą drogę powołania, czy może być właśnie siostrą zakonną. I wtedy słyszy słowa bardzo ciekawe. Pan Jezus jej mówi, przyjmuję, jesteś w sercu moim. Jezus nie powiedział, będziesz zakonnicą, zrealizujesz, zrealizujesz powołanie do życia konsekrowanego, będziesz szczęśliwa. Powiedział, jesteś w sercu moim. Ciesz się z tego, że Twoje imię jest w sercu Bożym, siostry i bracia. Nie obiecuje Pan Jezus nawet dziedzictwa, czegoś, co możemy dostać jakoś. Mówi, że nasze imiona są w niebie, czyli są w Bogu. Nasze imiona są w sercu Boga. Jesteśmy kochani przez Boga. Nasze imię, moje imię, Twoje imię, siostry i bracie, jest zapisane w Jego sercu.
Niczego więcej nie trzeba. I dziś mówi do mnie i do ciebie to samo. Nie martw się. Obojętnie, co teraz przeżywasz. Obojętnie, co przeżywasz jako krzyż, jako cierpienie, jako smutek, co jest wpisane w twoje życie jako właśnie lęk. Jesteś i tak ciągle w sercu moim. Nie bój się. Ja cię nie opuszczę. Jestem z tobą, a ty jesteś mój na zawsze.